Zdjęcia z planu filmowego drugiego sezonu serialu Loki, pierwsze oceny filmu Thor: Love and Thunder, pojawienie się Daredevila w MCU ujawnione, nowe informacje na temat piątego sezonu Stranger Things, to i jeszcze więcej już w dzisiejszym Just Culture News. Oczywiście jak zawsze zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału po więcej takich materiałów, a jeśli szukacie grona do rozmów, miejsca z newsami i tak dalej, to nasz serwer Discord nada się do tego po prostu idealnie. Link do niego znajdziecie w opisie. Zdjęcia z planu filmowego drugiego sezonu serialu Loki. Jednym z najbardziej wyczekiwanych seriali od Marvel Studios bez wątpienia jest obecnie drugi sezon serialu Loki. Pierwszy pokazał nam bardzo dobrze zbudowaną historię, wprowadził wiele nowego w Marvel Cinematic Universe, jak kilka świetnych bohaterów i ogólnie zapowiedział kolejny wielki konflikt w MCU. Fani Lokiego jednak długo na zapowiedź kolejnego sezonu czekać nie musieli, ponieważ zapowiedź sama znajdowała się w scenie po napisach. Teraz wiemy, że nagrania właśnie trwają i do sieci zaczęły wyciekać zdjęcia z planu filmowego. Zdjęcia te nie tylko pokazują nam miejsce, do którego udali się nasi bohaterowie, ale również mamy fajne nawiązania do innych obecnie znanych nam już bohaterów MCU. Zacznijmy od pierwszego wglądu do naszych głównych bohaterów. Widzimy Toma Hiddlestona w swoim typowym Lokim wyglądzie, a obok niego jest również Mobius, grany przez Owena Wilsona. Cieszy fakt, że ta dwójka dalej jest ze sobą połączona po tym, jak zakończenie pierwszego sezonu pozostawiło wiele pytań na temat właśnie tej dwójki. Co do samego otoczenia, to pojawiły się zdjęcia przedstawiające plakaty filmowe, które były rozwieszone w miejscu nagrań. Na nich widzimy przedstawienie takich produkcji jak Zaniac czy Phone Ranger. Widzimy również autobus reklamujący organizację Pearl. Jednak jedną z ciekawszych rzeczy jest inny plakat, który reklamuje produkcję znanej nam już postaci MCU. Plakat przedstawia produkcję The Great Kingo, czyli jednego z członków Eternals. W ich filmie mówił on o tym, że przez długi czas zajmował się czy to produkcją, czy to aktorstwem, więc trzeba przyznać, że fajne nawiązanie. Czy ktoś z Eternals pojawi się w drugim sezonie? Nie można tego wykluczać, jednak jest to naprawdę mało prawdopodobne. W następnych dniach będzie się zapewne pojawiać więcej zdjęć czy filmów z miejsc nagrań i jeśli pojawi się coś naprawdę ciekawego, to was oczywiście o tym poinformuję. Pierwsze oceny Thor: Love and Thunder. Już dosłownie kilkadziesiąt godzin dzieli nas od światowej premiery kolejnego megahitu od Marvel Studios, czyli Thor: Love and Thunder. Wiele mówiło się o tej produkcji, zaczynając od poprzedniej części, czyli Ragnarok, aż dochodząc do nowych aktorów na czele z Christianem Bale'em. Sam reżyser Taika Waititi zapowiedział, że będzie to godny następca Ragnarok i każdy, kto pokochał poprzedni format, znajdzie coś dla siebie w nowej produkcji. Pierwsze recenzje i opinie właśnie trafiły do sieci i chcę zaznaczyć, że nie będę tutaj mówił o żadnych spoilerach. Na to przyjdzie czas w następnych dniach. Patrząc na stronę Rotten Tomatoes, można dojść do wniosku, że recenzenci są bardziej podzieleni w kwestii tego filmu, co jest dość szokujące. Na moment nagrywania tego filmu ocena wynosi 71% świeżości, choć były też i momenty, gdy ocena spadała nawet do 69%.
Fani Marvela z pewnością wiedzą, że to dość niska ocena jak na produkcję Marvel Cinematic Universe, choć ogólnie to nadal do złych zaliczać jej nie można. Dla przykładu Thor Ragnarok obecnie siedzi na ocenie 93% od krytyków, choć ocen jest znacznie więcej, więc bezpośrednio porównywać tych dwóch ocen jeszcze nie można. W podobnej sytuacji znajduje się również ostatni film MCU, czyli Doctor Strange in the Multiverse of Madness, gdzie ocena od krytyków zatrzymało się na 74%. Oczywiście, jeszcze raz podkreślę, nie są to złe wyniki, a oceny od widzów zazwyczaj różnią się od tych od krytyków. Poczekamy na premierę i sami się przekonamy, aczkolwiek widać, że ostatnie filmy MCU mają jakieś swoje problemy. Od nas oczywiście pojawi się recenzja na kanale, jak i omówienie scen po napisach i wyjaśnienie zakończenia, więc jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, aby tych filmów nie przegapić. Na chwilę jeszcze pozostaję w temacie tego filmu, to na dany moment mówi się, że w weekend otwarcia Love and Thunder może zgarnąć nawet 300 milionów dolarów, co jest kolejnym bardzo dobrym wynikiem dla filmu Marvel Cinematic Universe. Czy przebije on ostatecznie barierę 1 miliarda? Trudno powiedzieć, patrząc na to, że Multiverse of Madness tego nie dokonał. Obecnie sequel Doktora Strange'a siedzi na 950 milionach, co nadal jest po prostu dobrym wynikiem. A wy czekacie na Thor Love and Thunder, czy może jednak kolejne solowe przygody Thora aż tak was nie interesują? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Niewykorzystane plany na nową tarczę Kapitana Ameryki. Serial Falcon and the Winter Soldier dał nam wgląd na nowego Kapitana Amerykę. Choć wielu fanów dalej marzy o powrocie do roli Chrisa Evansa, to wydaje mi się, że powinniśmy się przyzwyczaić do Anthony Mackie. Spisał się on jako nowy Kapitan Ameryka w swoim serialu, jednak jak się okazuje, istniały plany, które mogły zmienić jego wygląd diametralnie. Wiele osób uważa, że on jako nie super żołnierz będzie miał problemy jako nowy Kapitan Ameryka, ponieważ mocno będzie uzależniony od swojej technologii. Z serialu wiemy, że jego technologia pochodzi z Wakandy, więc możliwości było naprawdę wiele. Ilustrator Wesley Bart ujawnił w Marvel's Falcon and the Winter Soldier The Art of Series, że tarcza kapitana mogła dostać całkiem ciekawe możliwości. Cytuję: Ryan poprosił niektórych pracowników działu, aby poświęcili trochę czasu i wymyślili nowe sposoby wykorzystania tarczy przez Sama, bardziej specyficzne dla niego. Kiedy myślałem o technice obręczy, szukałem, aby w minimalnym stopniu dodać element do tarczy, aby nie odwracać zbytnio uwagi od samej tarczy, ale nadal sprawiać wrażenie, że może mieć wiarygodny dodatek technologiczny i wskazywać na ulepszenia Wakandy. Dodał również, chciałem też po prostu pomyśleć o innych sposobach, które mogłyby podkreślić obronny charakter samej tarczy, a nie tylko szukać nowych sposobów wykorzystania jej jako broni. Od razu pomyślałem o różnych technologiach tarcz używanych przez plemię graniczne i ich niebieskich pelerynach, a także o dużej tarczy maskującej wokół samej Wakandy jako punkt wyjścia do tego, jak może ją tutaj zastosować. Na załączonych zdjęciach widać, że sama tarcza mogła dostać ciekawe funkcje obronne, jednak ostatecznie z tego pomysłu nie skorzystano. Może to i lepiej, patrząc na możliwości takiej ulepszonej tarczy, jednak fakt, że sam nie jest super żołnierzem, również wiele zmienia. Może w przyszłości dadzą mu jakieś większe zmiany? A wy chcielibyście zobaczyć tak ulepszoną tarczę, czy jednak powinna ona zostać taka, jaka jest? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach.
Pojawienie się Daredevila w MCU ujawnione? Od premiery filmu Spider-Man No Way Home wiele osób oczekuje na pełnoprawne pojawienie się Daredevila w Marvel Cinematic Universe. Jego serial, jak i inne Netflixowe produkcje trafiły już na Disney Plus i dobrze wiemy, że Marvel choć część z nich w MCU wykorzysta. Matt Murdock pojawił się we wcześniej wspomnianym Spider-Manie, jednak jak się okazuje, na pojawienie się samego Daredevila aż tak długo czekać nie będziemy. Jak informują prowadzący Weekly Planet, Daredevil i Kingpin pojawią się w serialu Echo. Oczywiście jak zawsze proszę podchodzić do takiej informacji z dystansem, to nadal są tylko plotki. Aczkolwiek cytuję ich wypowiedź. Tak, Daredevil jest w 3 odcinkach grany przez Charlie Cox. Kingpin pojawi się w 4. odcinku. Fabuła Kingpina: będzie on kandydował na burmistrza Nowego Jorku. Najwyraźniej będzie nosił opaskę na oko, ponieważ został postrzelony w głowę w serialu Hawkeye. Daredevil będzie nosił czerwono-czarny strój i będzie szukał Jessica Jones. Wygląda więc na to, że Daredevil już niedługo w pełni pojawi się w MCU i jego fani nie mogą się już tego doczekać. Jeszcze raz jednak proszę o podejście z dystansem do tej informacji, ponieważ są to tylko plotki. Oczywiście trzeba też przypomnieć, że są informacje o tym, że Daredevil otrzyma swój serial na Disney Plus, nad którym Marvel Studios już pracuje. Znani insiderzy jednak zaznaczają, że serial będzie PG-13, a nie rated R, więc większość osób nie będzie z tego zadowolona. A wy cieszycie się z potencjalnego pojawienia się Daredevila w serialu Echo? Nowe informacje na temat piątego sezonu Stranger Things. Jesteśmy chwilę po zakończeniu wspaniałego czwartego sezonu Netflixowej produkcji Stranger Things i zdaję sobie sprawę tego, że nie mówiłem za bardzo o niczym prócz produkcji superbohaterskich, więc dajcie mi znać, czy chcecie takich innych produkcji trochę więcej na tym kanale. Czwarty sezon pokazał nam kolejny raz możliwości tego świata i Netflix nie chce zwalniać, ponieważ piąty sezon oficjalnie powstaje. Duffer Brothers wypowiedzieli się dla podcastu Happy Sad Confused na temat właśnie kolejnego sezonu i dowiedzieliśmy się wiele ciekawego. Po pierwsze, piąty sezon będzie ich ostatnim, ponieważ według nich nie ma co ciągnąć tego wszystkiego. Jest to dobra rzecz, jednak jako fan Stranger Things chciałbym tych produkcji jak najwięcej. Po drugie, piąty sezon nie będzie tak długi jak czwarty. Ten trzeba przypomnieć, że trwał prawie 13 godzin. Powiedzieli oni, że teraz już nie trzeba będzie przedstawiać życia poszczególnych osób. Czwarty sezon zakończył się tak, że są oni teraz w środku konfliktu, więc wiele typowych rzeczy jak szkoła czy praca zostaną pominięte. Jeśli chodzi o potencjalną datę premiery, to nikt jeszcze nie wie nic na ten temat. Mają oni nadzieję na rozpoczęcie prac nad sezonem najszybciej jak się da, jednak ponownie podkreślili, że jeszcze nic nie wiedzą. Jeśli chodzi o spin-offy, to powiedzieli oni, że na 1000% nie będą one o historii znanej nam już postaci, więc jeśli liczyliście na kolejną produkcję o El, Max czy Hopperze, to raczej małe są na to szanse. Aczkolwiek pieniądze zawsze mogłyby przekonać Netflix i oczywiście samych aktorów. A wam podobał się czwarty sezon serialu Stranger Things? No i dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście na tym kanale trochę więcej innych produkcji jak Stranger Things, The Boys i tak dalej. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.